Hej Lina, zobacz. Mój brat kupił mi tę wspaniałą zabawkę w kształcie smoczej latarni.
O wow, to naprawdę niesamowite!
Nie dotykaj jej. Jeśli coś się z nią stanie, nigdy nie będziesz w stanie za to zapłacić.
Hej Lina, nie przejmuj się ich gadaniem. Sam zbuduję dla ciebie wielką konstrukcję do tańca smoka.
Co za żart, ty nigdy nie zbudujesz dużej konstrukcji do tańca smoka.
Poczekaj tylko, kiedy zobaczysz rezultat. Będziesz zdumiona. Chodź, idę teraz ściąć kilka gałązek bambusa i przyniosę je do domu, żeby zacząć pracę. Przyjaciele, dziś własnoręcznie zrobię wspaniałą i bardzo dużą konstrukcję do tańca smoka. Jak widzieliście, Sara wyśmiewała Linę tylko dlatego, że miała małą zabawkę, lampion w kształcie smoka. A ja naprawdę nie lubię, kiedy ktoś kpi z mojej siostry. Dlatego postanowiłem dać im nauczkę i zbudować prawdziwą, dużą konstrukcję do tańca smoka, która wprawi ich w osłupienie. Tak, to zajmie trochę czasu i będzie wymagało wysiłku. Więc przyjaciele, jeśli podoba wam się moja praca, nie zapomnijcie nacisnąć przycisku lubię to i zasubskrybować kanał. Hej Lina, szybko chodź na dół. Mam dla ciebie coś wyjątkowego. Mamo, zobacz, zrobiłem dla Liny tę konstrukcję do tańca smoka.
Wow, synu, naprawdę zrobiłeś coś niesamowitego.
Spójrz, Lina, oto konstrukcja do tańca smoka, którą zbudowałem, a teraz zacznie się prawdziwy pokaz.
Tak, bracie, naprawdę się spisałeś. Ta konstrukcja do tańca smoka jest po prostu wspaniała.
Spójrz, oni naprawdę zrobili wielką konstrukcję do tańca smoka.